Chcą dzwonić na policję, chcą podatnika narażać na to, no to będziecie narażać. Proste. My nic nie robimy.
No tutaj widzę, że jeszcze jest zakaz, znaczy obowiązek noszenia maseczek ochronnych przez osoby odwiedzające. To jest aktualne?
Tak. A wiecie, że to jest nie, niekonstytucyjne? Nawet wyroki najwyższe sądów najwyższych mówią o tym? Mam z trzydzieści, yy, mam z trzydzieści wyroków uniewinniających o maseczkę.
Aktualne cały czas.
A co wy tutaj yy, jeszcze robicie?
No ale jak oni tutaj sami mówią, że, że to jest więzienie.
No? Zagazowujecie ludzi? Własnym wydechem? Doktorzy?
No i cisza.
No i cisza.
Nikt, nikt nie potrafi odpowiedzieć.
O, no przykro mi, nie wy...
Ale tu pani tylko jest panią oddziałową i co ona może?
Ale słuchaj, Piotrze, jeżeli pani oddziałowa,
Ale w tym momencie będzie atak cały czas na nas.
jeżeli pani oddziałowa by była człowiekiem, by nam nawet kazała tutaj sobie spokojnie porozmawiać, byśmy sobie porozmawiali, pani oddziałowa by sobie swoją robotę robiła. A oni niestety wysługują się tutaj policjantami. No niestety. My, my przyjeżdżamy w pokoju, w spokoju.
Prosiłem tam.
A na nas jest zwoływana jakaś ochrona, jakaś policja, a później podatnik za to...
To się nie zgadza, że pan mnie nagrywa, proszę wyłączyć telefon.
Dobrze, spokojnie, pana
Schować telefon.
Nie nagrywam, nie
wizerunek nie będzie nigdzie
Proszę
nagrywam pana.
publiczny.
schować telefon. A niech pan wyciągnie ten telefon, niech pan schowa.
Proszę?
Ja żadnej interwencji, proszę mnie nie nagrywać.
Niech pan nie...
Ale ja pana nie nagrywam.
Schować telefon, bo zabiorę.
A ja nie wiem, w tej chwili pan nagrywa.
Pan mi zabierze
Ale niech
Nie nagrywam.
telefon.
pan nie dyskutuje. Albo pan chowa telefon, albo zabieram ten telefon.
Pan mi zabierze
Bo ja nie jestem
Tak.
telefon.
funkcjonariuszem publicznym, nie ma pan prawa mnie nagrywać.
Oczywiście. I żegnam. Wychodzimy.
Ale chwileczkę, czekamy za policjantami.
Ale jak ja najpierw, najpierw wyjdziemy, przepraszam.
Nie, panowie ich nie wołali, panowie nie muszą czekać na
Proszę,
Telefon z drugiej
policję.
proszę.
strony. Raz.
Proszę pana, ja nie będę y, się prosił nikomu.
Raz.
Żegnam.
Nie naruszaj mojej
Raz,
Dobra, dobra,
nietykalności.
gościu.
wyjdź.
Nie, nie naruszaj mojej nietykalności.
Nie nagrywaj mnie, człowieku, bo kurwa. Kazam ci nagrywać?
Ej, co ty robisz?
A ci kazam nagrywać?
Co ty robisz? No co ty robisz?
Kazam ci nagrywać? Ci wypierdolę zaraz.
No co ty robisz? No i chłopie masz sanki, nie? Już masz sanki.
Sanki te czy...
No zobaczysz.
Wszystko jest
No
Za co się
nagrane.
zobaczysz.
przebrałeś? Za co się
No zobaczysz.
Wszystko jest nagrane.
przebrałeś?
No zobaczysz.